Olek układa. No, układamy. No. Pięknie, brawo! A teraz to jeszcze, kochanie. No. Trzeba to w to. Tak, trzeba tak. Czekaj, czekaj. Tak, tak, no. Oluś teraz. Brawo! Ale klocka to nie trzeba wpychać.
Nie do.
No.
O tak.
Zły! To po co tego klocka tam pchasz? Jak macie dać jeszcze taki niebieski?
Zginie.
Niebieski.